PlayStation Games with Absord.
PEGI 12.
To w ogóle ten Kira jaki przerażony, nie?
わざとわかるよ うにそうしたつもりやってんけど。
ひなもりより先に来れてよかったぜ。
<laughs>
あいつが来る前に俺がてめえを殺す。
No proszę bardzo, będzie walka kapitanów? O, pojawiła się.
ひなもり。
やっと見つけた。こんなところにいたのね。
Hej, z tej strony Absord i chciałbym właśnie was zaprosić do kolejnego odcinka Bleacha, ale zanim to zrobimy, chciałbym wam powiedzieć kilka słów, bo ten odcinek troszeczkę się inaczej zaczyna. Przez 2 miesiące praktycznie nie było filmu, dlatego że no miałem wakacje, był grill, no bo wiecie, majówka i tak dalej, ale w sumie nawet i dobrze to wyszło, ponieważ dowiedziałem się, że Bleach dostał bardzo dużo aktualizacji, co w sumie mnie to cieszy, ponieważ no jak dobrze wiecie, było trochę błędów, typu nie wiem, <laughs> niektóre postacie po prostu wyglądały, jakby biegły sprintem, a poruszały się po prostu, nie wiem, prawie w miejscu, tak? Albo nawet choćby ten błąd graficzny ze strzałem Inshidy, no po prostu było masę błędów graficznych bądź jakichś animacji, co troszeczkę to trochę było takie upierdliwe moim zdaniem właśnie w tej serii tego Bleacha. A teraz z tego co wiem jest trochę to poprawione oraz z tego co wiem z nowości do tej gry wyszły właśnie te nowe DLC, czyli po prostu postacie, które są powiązane właśnie z Thousand Year Blood War, tak? Czyli arku, czyli z drugiego sezonu właśnie Bleacha, więc to tyle. A my tak to lecimy, tak to dalej z starszą serią po prostu Bleacha, więc zapraszam was, bo to taka krótka wstęp. Hej, z tej strony Absord i kontynuujemy przygodę w Bleach Rebirth of Soul w ostatnim odcinku, o jest. <laughs> Absord, trochę nie nagrywałeś, zapomniałeś pada wziąć. <laughs> W ostatnim odcinku ogrywaliśmy mianowicie historię właśnie naszego Ichigo, gdzie uczył się właśnie Bankaja, jak i dobrze wiemy, że w trakcie nauki Bankaja dla Ichigo właśnie Inshida walczy z Mayuri Kurotsuchi, tak? Który po prostu no nie daje mu za wygraną, bo to jednak kapitan i my będziemy przechodzić do następnej walki. A wy nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, żeby być na bieżąco, ponieważ każdy wasz jeden sub zwiększa mój współczynnik Reiatsu o jeden. Znaczy jeden sub daje mi 100 punktów. <laughs> Dobrze, lecimy. <laughs> Okej, zacznijmy tak to nasz rozdział tutaj z Inshidą, bo troszkę minęło. Jak zawsze będę starał się dla was robić tłumaczenie z napisami.
あ、急ぎ自動で動かなくなった手足、なぜ立ち 上 がれ
Oj tak, naprawili te błędy. Teraz już nie ma tego buga dziwnego.
知っているよ。
Ze strzałą.
これは乱層天。
Co oczywiście mnie to cieszy. Ciekawe, czy animacje też poprawili. No mówię, trochę update'ów wyszło tej gry.
無 数の糸 状 に束ねた霊子を動かない箇所に接続し、空中 のように強 制的に動かす。
Co myślę, że to jest na mega, mega plus.
クインシーの最高 戦闘霊術。
Gorzej jakby nie naprawiali, nie? <laughs>
私の研 究した2661 人の中 には、そ の片鱗すら扱 える 者のい なかっ た失われた術 と思っていた の だがね。
Nie no, jedyna dobra jakaś gra Bleacha, która wyszła po prostu w ostatnich czasach, no to... W ogóle tyle gier teraz ostatnio wychodzi, powiem wam, że mnie interesują, że to szok. Szczególnie chyba największym szokiem jest to GTA 6, nie?
それをあの若さ で使う者がいるとは。
Co jak dobrze wiecie.
天才というやつ。
Wszystko się nagrywa. Ah!
いいね。
Człowiek trochę nie nagrywał, muszę się znowu przyzwyczaić, <laughs> więc wybaczcie, jeśli po prostu będę trochę nie ogarniał.
ど うやら私は君に 興 味が持てそうだよ。殺すのは やめだ。
Oczywiście dalej gramy na Extreme, no bo nic się nie zmieniło.
君 は生 かして連れ帰ろう。
Lekki mały tutorial sobie przyszedłem przed rozpoczęciem nagrywania właśnie w Bleacha, żeby po prostu bardziej ogarniał kontrolki.
そして あの女と共 に研 究 隊にな って もらう とするよ。
Żeby nie było źle. Więc powinienem raczej dać sobie radę. Dobrze, mamy tutaj kascenkę, wspominki.
幼少の頃、クインシーを目指し先生のもとに通い詰めていた僕の行動を父さんはいつも否定した。死人を救うことに意味はない。それは死神の仕事だ。
No to prawda.
ク インシーの血筋でありながら、クインシーを嫌う父さんを僕は理解することが できなかった。
Ogólnie co ciekawe, to jest trochę takie już powiązanie później z tym drugim sezonem związane z tym Quincy, więc
その時、僕には見えていた。ホローも、ホローに襲われている大勢の人 たちのことも、父さんにだって見えているはずなのに、それなのになぜ。
niezła sprawa, co?
だから僕は強くなりたいと思った。強いクインシーになり、多くの人々をホローから守ることができさえすれば、きっと父さんもクインシーのことを認めてくれるはず。僕の祖父にあたる先生は、そんな父さんにも理解を示していた。先生は言っていた。守りたいものが違えば、おのずと正義も違ってくるのだと。父さんの守りたいものが何なのかは、僕には分からなかった。でも先生は、いずれ分かる時が来るという。
No kiedyś się dowiesz, nie?
また、その時は、僕自身が本当に守りたいものが何なのかも分かると。
Kiedyś przyjdzie twój czas na to, Inshida.
そして先 生は、ある道具を僕に託してくれた。
Coś będziesz chciał chronić.
それが三霊手刀。
No i to jest ten czas, żeby użyć tej rękawicy, nie?
こ れを つけ て7 日 7 晩鍛錬す れば、限りなくクインシーの極みへ近づくことができるという。ただし、一度つけたら二度と外すことは許されない、曰く付きの代物だった。なぜなら、もし外してしまったら、その時は、
No to niezły dziadek, nie? Ale wąsisko to on ma konkretne.
クインシ ーの力を全て失う。
<laughs> Nie powiem, kogo mi on przypomina. To wąsisko w sensie. <laughs> Oh Jesus.
ごめんなさい、先生。僕はまだ父さんの気持ちなんてわからないし、自分の本当に守りたいものもきっと分かってなんかい
No jak to nie wiesz, no.
だけど、許してはいけないものだけは分かっているつ もりです。
Inoue weź no chroń. Jak zawsze.
ごめんなさい、先生。
W końcu o to chodzi, przecież Mayuri chce ją dorwać.
僕、もう一度だけあなたに背きます。
Okej, Inshida czyżby nam się odpali tutaj? Tak! Większa moc! O, to będzie power, ale coś czuję, że on odpali Bankaja nam, nie? I będą jaja. Walka na transformacjach, nieźle. Aż mnie... No się coś kręci. Ło.
なんだなんだね、その姿は。
No, nawet Mayuri nie wie, co się dzieje.
なんだね、その霊圧は。そんなもの知らんよ。そ んな もの。
No, tego nie odkryłeś w swoich badaniach, co? Surprise, motherfucker. <laughs> Okej, mamy walczyć, mamy pokonać Mayuriego, nie? Kurotsuchi, dobrze. Nie będziemy ekwipować talizmany, bo one na później się przydadzą. Coś czuję na walkę z konkretnym bossem. Tutaj z Mayurim raczej sobie poradzimy. Dobra, zobaczmy, jak działa tutaj z transformacją. Pewnie ma inne kombosy.
全てをぶつけるよ。
No tak, to jest ten Fighting Spirit, nie? Że jak 100% to można aktywować tego boosta. No i Kikon Move się zmienia i tak dalej. Okej.
周囲の構造物を吸収している。
No cholera, cholera, Inshida, weź się trochę broń, dobrze.
こ のソウルソ サイティの 構造物は全て霊子。霊子を拘束し、結合 を否定し、強制的に自 らの力とする。
Oczywiście on też będzie, kurde, dosyć mocny. Ja muszę akurat uważać.
これはもはや霊子 の集積 な どではない。
Proszę bardzo, oni mogą teraz latać!
これはいわば霊子の霊族。
Shit!
人 間に許 された力 の領域を超えているよ、小僧。
No nie zdążyłem się obronić. Cholera jasna, Mayuri, no. No to się nie uda, to się nie uda, on musi mieć mniej, nie? Dokładnie, on się obroni.
暴れないでくれたまえ。
Cholera, chciałem...
本気を出して。
Nie! Cholera jasna, ale to skopałem.
ここまで来ればあとは 赤 子をく じる程度の手間で 済みそうだ。
Jak ja mam z nim walczyć w ogóle? On ma 10 pasków w ogóle souli. Dwa mi zabrał.
見切れるものならやってみなよ。
Dobra.
なんてね。
Dobra, unik.
やれやれ。
情けはかけないぞ。
Dobra. Na razie dostaję.
悪いな。情けはかけないぞ。
Dobra. Uuu! Nie!
やるね。
Broń się, Ishida, broń się.
捕まえたよ。
No! Kurde, on robi w takich niespodziewanych momentach, halo!
遅いぞ。
Jest, mamy to! Dawaj, Ishida, dawaj!
次の攻撃に全てをかけるよ。
Weź mu zmniejsz to, co trzeba.
こ れ以上長引かせるわけにはいかない。
Z HP. O!
さあ、これで終わりだ。
Jest i power! Tak, 4 soule, bardzo dobrze.
逃げてよしと言ったか。
よく見るといい。
Masz tutaj trochę strzał.
情けはかけないぞ。
なんてね。
終わらせる。
Dobra, jest i Quincy Arrow.
これを君にあげよう。
よく見るといい。
当たらないね。
そんなもんじゃない。
Dobra, obrona.
一撃で決める。肩透かしだな。
Dobra. Tu się za niego teleportujemy, bardzo dobrze.
よく 見るといい。情けはかけないぞ。
Nie no, całkiem ładnie nam idzie. Oby tak dalej.
よく見るといい。一撃で決める。
Jest i mamy to!
次の攻 撃に全てをかけるよ。
Dawaj, Ishida, zmniejszysz jeszcze bardziej to soule, dasz radę.
これ以上長 引かせるわけ にはいかない。
Dobra, chwilowa była lipa, ale teraz dajemy radę, nie? Dawaj, pełna moc! O! <laughs> 4 soule, nice.
遅 す ぎる。
No i co, teraz nie jest ci tak fajnie. Masz tu ze specjalnej techniki, nic z tego.
よく 見るといい。遅いぞ。
Nie no, przyznam, że Ishidą się dobrze gra. Dobra, teleport.
よく見るといい。
Za plecami.
悪いな。
No i już go kończymy?
次の攻撃に全てをかけるよ。
Szybko poszło.
これ以 上長引か せ るわけには いかない。
Nara, kurde, Mayuri, ty to jesteś jednak normalnie kupa, nie? <laughs>
これで終わりだ。
O, dobrze, dobrze, Ishida, lecisz. Bit out! Ojej, zrobiliśmy wszystkie tutaj challenge, fajnie. To mnie się podoba. <laughs> Dobrze, rozgrzewam się w tym Bleachu. Mimo że człowiek nie grał z 2 miesiące.
マイリ
Nie ma kapitana! No ale jest energia mocna, nie? No mocno oberwał, on chyba krwawi. Dlaczego na czarno? Co jemu z tym okiem jest? What the fuck? Aha. Czy to jest to, co ja myślę?
切ったものを液体にする能力。
No.
自分が逃げるために手元にそんな能力を残していたのか。
惜しかったね、クインシー。今の私はどんな攻撃もできない代わりに、どんな攻撃も 受け付 けない。
On to zrobi, moi drodzy. On to zrobi, to będzie banka.
数日はこの姿から戻 ることはできないが、その間に局 に帰り、傷を癒す。
Ten <laughs> jego banka jest straszny. Zresztą zobaczycie, nie? Bo pewnie odpali to.
さようなら、クインシー。多少面倒なことにはなったが、私は生き、君は死ぬ。
No, on wyciąga swojego asa w rękawie. Wiadomo.
その結末 は変わら んのだよ。
Ishida puści wcześniej swojego power-upa i swój element zaskoczenia, swojego asa w rękawie. Teraz ten puści swój.
毒が回ってきてる。このままじゃ。
No.
クインシーさん。私の左腕の干渉の裏に解毒剤があります。
Czyżby ona chce mu pomóc? Co jest?
横になったままの方が楽ですか？
Grubo.
いえ、これで。
君が先に。
いえ、私は大丈夫。私の血はマユリ様と同じものです。私はこの毒では死にません。
No to ciekawa sprawa, nie?
罠か もしれないとお思いですか？
No wiadomo, jest sztucznym człowiekiem stworzonym, nie?
でしたら、どう ぞ先に私の口にお入れください。
Jak dobrze wiemy, przez Mayuriego. Dzika sprawa.
飲んで差し上げます。
いや、ほっといても死ぬ人間をわざわざ罠にかける意味がない。
No.
ありがとうございます。あなたは頭を狙えばマユリ様を殺せた。でもそうしませんでしたね。
<laughs>
偶然です。僕はあいつを殺すつもりで撃った。
マユリ様を殺さないでくれてありがとうございました。
No proszę bardzo, dzięki temu, że on nie chciał go zabić, to ona mu dała antidotum w podziękowaniu,
解毒 剤はそのせめてもの お礼 です。
わからないな。
tak?
あんな親でもいた方がいいんですか？
<laughs> No w sumie tego nie rozumiem, nie?
わか りま せん。でも、生きているのが分かったとき、少 し安心したから。
Czy nie było tego Bankaja naszego klasycznego? Mi się wydaje, że on odpalał.
行ってください。さっきの足そぎ地蔵を見て、じき大使たちがやってきます。
No.
私なら大丈夫。大使たちが助けてくれます。
行きます。薬、どうもありがとう。さようなら。
Ale nie wygląda na to, chyba jednak tyle, nie? No to nie było Bankaja. Boże, ja się mylę, nie? I za chwilę coś nam tu wyskoczy dzikiego, ale no nie, nie ma.
足が重い。
O.
腕も上がらなくなってきてる。乱層天蓋が消えかけているんだ。
Na pewno musiał ci to trochę wykończyć.
いよいよ、僕のクインシーとしての時間も終わりが近いということか。
No kurde.
だが、どうにか、この潜在宮には到達できた。
No ale widać, Inshida tutaj daje radę, nie?
黒崎、井上さん、佐藤君、山内さん、ガンチュ君、みんな、ちゃんとこっちへ向かってるだろうか。
No niestety Orihime jak i Chad po prostu nie dali radę, nie? No i Ichigo z Yoruichi to trenują. No a Inshida jakoś to się trzyma, nie?
いや、今 はまだでも、いずれ必ずみんなこ こへ来る。
Dziwnie. No. Ale czy dotrze? No bo właśnie powiem wam, nie pamiętam tego.
み んなと合流するためには、ここで待つしかない。
No ale Inshida trzeba przyznać, niezły kozak, nie?
そうだ。もし僕が一番乗りだったら、僕の手で朽木さんを助け出してやろう。
O!
黒崎のやつは自分で助けたいだろうからな。そうなったら悔しがるだろうな。
<laughs> No ta. <laughs> O Jezu, kolejny kapitan Tousen. <laughs> No to przesrane, nie?
恨みはない。
Another kapitan.
だが、平和のためには消すも やむなし。
O Jezu. <laughs>
泣け、スズムシ。
To już po nim, nie? Ishida nie ma co walczyć, bo on nie ma już po prostu energii tego. Nie ma siła nic. Czyli tak to wyglądało. Boże.
許せ、リョカ。無意味な戦いの、これが結末だ。
Ja szczerze nie pamiętałem tego, jak to wyglądało.
眠れ。
Mi się wydaje, że
君 たちの戦いはじき終わる。
ten Mayuri odpalił Bankaja i chyba on odpalił wtedy zatruł, tak? Tylko to tak zostało przedstawione trochę tak nietypowo. No cóż no. Myślałem, że zobaczymy tego wielkiego żółtego duszka. No ale widać nie aż tak bardzo. 14 level, dostaliśmy kolejny zielony klucz. Super. Jak wygląda czasowo? 15 minut. Dobrze, to możemy akurat jeszcze jedno walnąć. O, tak. Odblokowało nam się kolejne. O, dajcie chwilę. Okej, dobra, jesteśmy z powrotem. Musiałem akurat sobie kichnąć. Wy tego akurat nie usłyszycie, ani nie zobaczycie. <laughs> Żeby nie było później mema jak ten, jak było za psik. Dobrze, lecimy dalszą <laughs> historię. Boże, a psik. Aż mi się przypomniał ten stary film, kurde, gdzie gościu siedzi na kanapie, a psik takie gluty wychodzi, nie?
失礼します。日 番谷隊長、松本副隊長。
No.
なんだ。
Proszę bardzo.
はっ、申し上げます。先ほど入った各牢番からの緊急報告で、あばらい副隊長、ひなもり副隊長、キラー副隊長の3名が牢から姿を消されたとの ことです。
Aha. Wszyscy zostali uwolnieni z celi, nie? No wiadomo przez kogo, przez samego Gina Ichimaru. To on ich uwolnił.
完全に破壊されてる。本当にこれをあの子が？
Nie, ona to raczej nie.
申し訳ございません。ひなもり副隊長殿に呼ばれて振り返ったと思ったら、目の前が真っ白になってしまって。
Aha.
白服だな。
処刑されるわけでもないのに、なんで？
そんなもん理由は一つしかねえよ。
No, Hitsuga już się domyśla.
松本、先に帰ってろ。俺は、ひなもりを助けに行く。
<laughs> To nie jest tak, że ona popełniła coś złego. On idzie ją uratować, no bo wiadomo, o co chodzi.
手 紙に書 いてあった時は目を疑った。信じられなかった。ずっと。でも本当なんですね、アイゼン隊長。アイゼン隊長 を 殺したの は本当にあの人なんですね。
No, na tym liście to już wie, nie? To zabił Aizena.
Dajcie się zemścić.
やっぱり二人一緒にいやがったか。思った通りだ。キラの牢だけ外側から鍵が開けられてやがった。こっそり逃がすつもりなら、爪が甘かったんじゃねえのか、一丸。
O!
なんや、おかしな言い方しはりますな。
No i wszystko jest w ogóle ten Kira jaki przerażony, nie?
わ ざとわかるよ うにそうしたつもりやってんけど。
ひなもりより先に来れてよかったぜ。
<laughs>
あいつが来る前に、俺がてめえを殺す。
No proszę bardzo, będzie walka kapitanów? O, pojawiła się.
ひなもり。
やっと見つけた。こんなところにいたのね。
よせひなもり、お前のかなう相手じゃねえ。
O.
俺に任せて下がってろ。ひなもり。
No. Się okaże, że to będzie Hitsugaya, nie? Z tego listu.
ひなもり。
<laughs>
アイゼン隊長、敵よ。
O kurde. <laughs> Ja pierdzielę, nie? Czyli jednak wszystko spadło na Hitsugaya.
僕はおそらくすでに生きてはいないだろう。だからひなもり君、僕の最も信頼 する君の た めに、僕の暴いた真実のすべてをここに記す。
Ja pierdzielę. No ale jaja tu się dzieją, nie? <laughs> Ja pierdzielę.
なぜ朽木ルキアは処刑されなければならないのか。なぜその期日は早まり続けるのか。
Niesamowite.
それを調べるうち、僕は一つの事実にたどり着いた。この処刑の真の目的は、朽木ルキアを殺すことではない。
No proszę bardzo.
この処刑は、それ自体があるものを奪うために仕組まれたものだったのだ。そのあるものとは、双極だ。処刑の時のみその封印を解かれる双極は、矛の方には斬魄刀100万本に値する破壊能力が、タッカには同等の斬魄刀を防ぎきる防御能力があるらしい。
No fajnie, że to tak tłumaczy Aizen nam to.
さ らには処 刑により死神の体を貼り付け貫くことによって、その力は瞬間的にその数十倍にまで膨れ上がると言われている。
Proszę bardzo. Ja sobie chętnie tak dokładnie to przeczytam, powiem wam, jak to przetłumaczę, bo historia jest ogólnie ciekawa Bleacha.
この 処刑を仕組んだ何者か はそ の 力を使い、精霊帝のみなら ずソ ウルソサ エティそのもの を破滅させようと企んでいるのだ。
Ja mimo, że znam dosyć dobrze angielski, to powiem wam, że nie wszystko rozumiem. Mniej więcej staram się.
その忌ま わ し き者 の 名は
Jak czytam, będę tak z wami tu w pełni szczery. To nie jest tak, że idealnie wszystko wiem. No ale pewnie jak będę wam tłumaczył, to będziecie wiedzieli.
日 番谷藤四郎。
そう書いてあったのか、アイゼンの手紙。
Dlatego Hitsugaya masz przesrane.
そうよ。そしてこう続くの。
<laughs> Ja pierdzielę.
今夜、僕は 東 大障壁の前に彼を呼び 出 しておいた。
A szkoda, bo powiem wam, że jeśli chodzi o Hitsugaya, to ogólnie to jest mój ulubiony kapitan w serii Bleacha.
彼の企みを何としても阻まなければならない。彼が引かぬなら、刃も交える覚悟だ。だけど、もし僕が死んだなら、ひなもり君、どうか僕の意志を継ぎ、彼を撃ってはくれないか。
No i przesrane.
それが僕の最後の願いだ。5番隊隊長としてではなく、一人の男として、君に願う。
I ten złowieszczy uśmiech, nie? Nasza rodzina. <laughs> Jak agresywna kobieta.
バカ野郎ひなもり、よく考えろ。自分が死んだから代わりにお前が戦えだと。
Oho.
アイゼンのやつがそんなこと言うと思うか。俺の知ってるアイゼンはな、勝ち目のねえ戦いに一人で出向くようなバカでも、その尻拭いを部下にさせるような腰抜けでもなかった。
Ja pierdzielę. <laughs> Ja zdenerwowany mocno.
だって書いてあったもの。見間違えるはずない。
No.
あれはアイゼン隊長の字 だったもの。
No w ogóle omamiona tym Aizenem, nie? Swoim kapitanem.
私だって信じたくなかったもん。でもアイゼン隊長がそう言ってるんだもん。
Więc chcę spełnić tego ostatnie życzenie jego, skoro umarł.
私はアイゼン隊長、
No, czuję się winna, nie?
私もうどうしたらいいかわかんないよ、シロち ゃん。
No ale jej też nie chce się wiedzieć, że to Hitsugaya, no ale co?
ひなもりは混 乱して判断ができなくなっちまってるが、ア イゼ ンが あ んな手紙を 書くわけはねえ。
<laughs> Ten wyskok po prostu Hitsugai, gdzie tak naprawdę i tak by nie sięgnął, nie? Ale dobrze, widzę, że animacja się tu faktycznie poprawiła, że nie ma teraz chyba błędu, tak mi się wydaje.
誰 かがアイゼンの手紙を改ざん したんだ。俺 とひなも りを潰 し合 わせるために。
No mówię, dużo aktualizacji wyszło do Bleacha, więc wydaje mi się, że to jest bardzo git, nie? <laughs> No ten złowieszczy uśmiech dużo mówi, nie?
これもか。これも全部てめえの仕業か、一丸。
<laughs> No to teraz wściekły będzie Hitsugaya, nie? Jak się rzuci na niego.
あらら、ひどいなあ、10番隊隊長さん。傷ついて我を忘れた女の子をあない思い切り殴らんでもええのに。
Boże, czy to w ogóle będzie starcie z Ichimaru właśnie jako kapitan Hitsugaya będziemy walczyć?
一丸。
No to chyba wygląda. A nie! God damn it. Dobrze, moi drodzy, bo jak zawsze, jak to mówię wam, no są właśnie dwa podziały, tak, że robimy dwa jakby odcinki właśnie na chapter, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, mam nadzieję, że też się cieszycie na powrót Bleacha, no bo no trochę było po prostu czasu za nie było, przepraszam, mi się troszkę jeszcze odbija po śniadaniu, no bo jest wcześnie rano, <laughs> więc to by było tyle. Trzymajcie się, widzimy się w następnych odcinkach. A, Absord, nie nagrywałeś 2 miesiące! I tak to była swoją gadką do tej kamery, goddammit! <laughs> Na razie, chaos!
PlayStation. Turn off.